Ellaczyta, Bolesław Leśmian, Warkocz. Znowu nędza do ucha nam śpiewa i tej śpiewki słuchamy bezradnie. W piecu reszta dopala się drzewa, a co jutro uczynić wypadnie? Mówię do ciebie z koślawym uśmiechem, mam ja trąby, fujary, organy. Śpiewak ze mnie co kupczy swym echem, gdzie mam echu ustawić stragany? Z bezmyślnego wyrazem skupienia dzieci nasze w nas patrzą ciekawie. Ty mi ruchem wskazujesz ramienia, bose nogi zwieszone na ławie. Ból się skrzętnych swych wargach trzepocze, aż myśl zbawcza w tym bólu urasta. Wiem, co zrobię, obetnę warkocze i na sprzedaż poniosę do miasta. Głód je co dzień przepala zarzewiem, co dzień wiotrze i wartość już tracą. Tak mi smutno i straszno, bo nie wiem, ile ludzie za warkocz zapłacą.